Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Z tej strony KubaPabi i dzisiaj będziemy nagrywać nową grę na serii Gramy w gry mobilne. I będziemy grać w ewolucję planety i jeszcze w jakieś gierki. Najpierw zobaczę, czy da się muzykę wyłączyć, albo po prostu... O, teraz jest ciszej. Ciszej? Tak, ciszej. I teraz o co chodzi w tej grze? Trzeba klikać, żeby nasza planeta się rozrastała. O, i teraz możemy kliknąć na przykład atoma i wtedy dostajemy, automatycznie nam się robi i wtedy dostajemy więcej tych punktów. Co to jest, to ja nie wiem. Ale to są na pewno jakieś punkty. O, i teraz możemy mieć cząsteczkę i tak dalej, i tak dalej. Ale nie przedłużając. O to chodzi w tej grze, żeby klikać. To jest po prostu kliker. Ale my byliśmy z Szymonem tak daleko, że normalnie wow. Po prostu wow. Więc nie przedłużając, czas przejść do następnej gry, bo ta gra jest nudna. I my gramy teraz w Perfect Lie, czyli perfekcyjne kłamstwo. I teraz pokażę Wam, jak w to się gra. A, idziemy. O, to piękne ptasio. To jest jakaś papuszka czy ptasio? Adoptuj. Niech to. I ja też teraz mam psa. I co ciekawe, ja tego psa zrobiłem za reklamę, ale nie wiem, po co on mi był, ale może daje jakieś upgrade'y. Sprankuj nauczyciela. O, to będzie ciekawe. Lina czy banan? Może ktoś napisać w komentarzu lina czy banan. To będzie lepsze. Ale ja wybrałbym banana. No, <laughs> jak się poślizgnęła.
Klej. Klej będzie za mocny, przyklei się. I się zadek. I się już nie odklei. Oj, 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 oj. Co to było? Oj, sorki za reklamę. I lecimy teraz dalej. Dobra. <clears throat> Nadal gramy. I tutaj jest obok mnie Szymon. Nie chce mi przeszkadzać, ale
Jestem jego bratem.
wolę, żeby nie był w moim filmie, ponieważ po prostu nie ma jeszcze swojego kanału, więc będzie no popularnie.
Ale nagrywam z nim.
Nagrywasz, nagrywasz.
Na Robloxie czasem.
Let's party.
Mhm. Ten Kup Szymon i ten, nie wiem, Sztmon 9 to są jego konta.
I też mam
No, I am going home.
5, bo mam
O, jeszcze się nazywam Kuba Pabi, więc fajnie.
We never liked you anyway.
Tam pisało Kuba.
O, try again. Ci miałem z nimi pójść? Aha, bo to jest perfekcyjne kłamstwo, no tak.
Let's party. Sure. Let's go.
No to idziemy na imprezkę. Unce, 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 unce. Mama dzwoni, nie.
Why are you not home yet?
I had extra class after school.
Very good, son. I will get you a gift.
Wow!
Aha, zepsuty wazon. Oj, sorki za reklamę. Aha, bo to nie.
Hej widzowie.
Teraz gramy w Super Goal i teraz Szymon mnie zastępuje.
Teraz
Podaj do tego typka. Już graliśmy w podobną grę.
Oj, ale też
Właśnie piłkarską, ale to jest taka bardziej, można powiedzieć,
łatwiejsza.
taka bardziej plastelinowa. Jest takich stickmanów. A tamta była taka bardziej realistyczna. Cięcie, reklama.
Hej, musieliśmy.
I lecimy dalej. Dobra. Podanie. Podanie. Lecisz. I na wybieg. A nie, może podaj centrala, no.
Nie, no bo jak ja tam robię na wybieg, no to też.
No centralnie.
Bo jak ja robię na wybieg, to gościu mi tam zabiera.
O, dobra. Podaj.
Idealissimo.
Łop. I podaj.
Ten, bo robi przewrotę. Ej! To nie fair.
Na 100 subów robię specjala, więc jest na co czekać, jest na co czekać.
Wbijajcie i wbijajcie na KubaPabi.
I subskrybujcie. I lajkujcie. Ja bardzo potrzebuję lajków, żeby więcej mi się filmów wyświetlało.
Kuba, zrobiłem reklamę i nie zrobiłem cięcia.
Ech, niestety.
Tam.
No. Ale...
Kościół, nie sfaulujesz mnie nigdy.
Dobra. I teraz prowadzi piłkę. Na wybieg. To już będzie na wybieg.
Nie.
To już no może. Ładnie leci ta piłka. I wrzuci do tego typka Squid Game.
To robi przewroty.
Niech to za słabe.
Dzisiaj jest mój pierwszy dzień jako kierowca autobusu. Ruszajmy!
Hej, poczekaj, nie wsiadłem jeszcze do samochodu.
Co to jest?
Zatrzymaj się. Zatrzymaj samochód, wciąż.
Bre, co to jest?
Brrr.
Szymon, a może coś łatwiejszego znajdziemy?
Okej. Hej widzowie, teraz gramy w taką grę Tom the Mask. Tam trzeba przesuwać palcem i nie możesz umrzeć.
Zacznij od pierwszego poziomu, żeby widzowie mogli zobaczyć, jak to wygląda.
No. Pierwszy poziom jest najłatwiejszy, albo zerowy, jak jest w ogóle.
Nie ma zerowego.
A jak jest? Jak jest, to nie ma sensu.
Najsłabszy jest pierwszy. Dobra.
A my już jesteśmy na 44.
I
No.
34.
Mówiłem 40.
Szymon.
Dlaczego to się na mnie przesuwa?
O nie!
O nie.
Wywaliło naszą aplikację. No to jeszcze raz wejdź.
Okej. Wywaliło naszą aplikację, przepraszam. My.
No i teraz chyba powinno działać. O, teraz jest szybko, no to będzie działać.
Jak teraz nam nie zadziała, to gramy w inną grę.
Dobra, działa.
Nie, ej, czekaj.
No, chodź tutaj.
Ej.
Dobra, działa.
Jak nie działa, to zabiję tego telefonu.
Nie, jest. Przesuwaj to.
No, przesuwam.
O i pierwszy.
Pierwszy. No i zrobiliśmy.
I play.
To jest mega łatwe.
I patrzcie, to się tak przesuwa palcem.
I trzeba zbierać takie pieniążki.
I gwiazdki.
Gwiazdki nie trzeba.
Gwiazdki trzeba, bo one są przydatne. Za gwiazdki dostajesz...
A czasami nie.
Za gwiazdki Co to jest za gra?
No, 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 no.
Wow, to jest jakiś odkurzacz. Dobra.
Widzicie?
Dlaczego ten dźwięk gwiazdek brzmi jak jakiś z GTA? Play.
Czyli jak
Stage drugi.
teraz jest tutaj troszkę trudniej.
Pokażesz widzom, co się stanie, jak wpadniesz w te niebieskie pola?
Okej, wracamy.
Umierasz. Dobra, nie pokazuj, bo przegramy. A to będzie bez sensu, że na drugim stage'u przegrywamy.
Okej, no to...
Bez gwiazdki.
No i to... Przepraszamy, widzowie, zapatrzyliśmy się. Okej, no to wiecie co? Ja jak zrozumieliście, to teraz zrobię 34. Bo może oni zrozumieli.
O.
To, ej, na wszelki wypadek zrobię to.
No właśnie, to jest takie ciężkie. Uciekaj, uciekaj!
To są... Nie! Ej, tam, ale możemy tutaj zrobić...
I to jest takie ciężkie.
No, ale dlaczego to się tak od razu? Nagramy może.
Możemy już zakończyć ten odcinek.
Okej.